Marża to nie narzut. Ten plik możesz pobrać sobie bezpłatnie z mojej strony, zaraz pokażę skąd, i służy on do tego, aby bardzo szybko kalkulować cenę sprzedaży, zakupu, obliczać marżę i narzut. Odwiedź stronę adamgrzesik.pl, kliknij na sprytne porady i tutaj na blogu znajdziesz artykuł pod takim tytułem, z niego pobierzesz sobie ten plik. Ten plik zawiera dwa arkusze, za moment będę je omawiał. O co chodzi? Chodzi o to, że kiedy ustalamy ceny, to musimy zrozumieć, że marża to nie narzut. Aby policzyć marżę, która mówi nam o tym, ile zarabiamy sprzedając produkty, mnożymy zysk, czyli sprzedaż minus koszt wytworzenia albo cenę zakupu, przez wartość sprzedaży. Więc marża mówi nam o tym, ile zysku nam zostaje z całej kwoty sprzedaży. Narzut u góry ma to samo, zysk, ale dzielimy go przez cenę zakupu albo koszt wytworzenia. A więc jeśli znamy koszt wytworzenia, to wiemy, ile musimy narzucić, aby uzyskać cenę sprzedaży. I narzut najczęściej jest, właściwie zawsze jest wyższy niż marża, natomiast wielu przedsiębiorców to myli. Dajmy sobie taki przykład. Bardzo często znamy koszt sprzedaży, czyli koszt zakupu albo koszt wytworzenia. No i czasem ustalamy sobie cenę sprzedaży. Ten kalkulator natychmiast pokaże nam, ile zarobiliśmy przy danym narzucie. I oczywiście policzy, wyznaczy nam tak zwany mnożnik, czyli cyfrę przez liczbę, przez którą musimy pomnożyć koszt wytworzenia, żeby uzyskać w przyszłości cenę sprzedaży. Ale czasem bywa tak, że my znamy koszt wytworzenia, cenę zakupu, pracujemy na jakimś narzucie, na przykład 50% i wtedy okazuje się, że otwierają nam się oczy i my nie zarabiamy 50%, tylko zarabiamy tylko 33%. Czasem bywa tak, że kupujemy coś i chcielibyśmy, aby z całej naszej sprzedaży zostało nam 50%, więc tutaj sobie możesz wpisać tą marżę i od razu będziesz mieć policzoną cenę sprzedaży i oczywiście mnożnik, dzięki któremu będziesz wiedzieć, przez ile ten zakup pomnożyć, żeby uzyskać taką marżę. Co można jeszcze tutaj innego zrobić? Czasem bywa tak, że my chcemy coś sprzedać, na przykład za, nie wiem, 180 zł i oczekujemy, że uzyskamy jakąś marżę, którą sobie tutaj możesz wpisać. Wiedząc o tym, że chcemy coś sprzedać za 180 zł i znając marżę, pokazuje nam się, w jakiej cenie powinniśmy albo wytworzyć, albo nabyć dany produkt i to pozwoli nam na przykład w negocjacjach i dzięki temu też od razu policzymy sobie rzeczy związane z zyskiem. Co jeszcze możemy zrobić? No możemy, wiedząc, że chcemy pracować w naszej firmie na przykład na marży 40%, bo takiej oczekujemy, natychmiast mamy mnożnik i wiemy, że jeśli coś kupimy, to musimy to pomnożyć przez 1,67.
Ten arkusz otrzymujesz całkowicie bezpłatnie, pobaw nim się, popracuj nad nim, a teraz pokażę Ci, co mógłbyś zrobić, gdzie możesz znaleźć dodatkowe do tego narzędzie. Odwiedź stronę vod.adamgrzesik.pl i w trzech kursach: w budżecie firmowym, w budżecie solo przedsiębiorcy i w narzędziach przedsiębiorcy znajdziesz pełen rozbudowany arkusz. W tym rozbudowanym arkuszu jest dodatkowy arkusz, który się nazywa marżownikiem i on służy do tego, żebyś sobie mógł wpisać pełną swoją ofertę handlową, wpisać ceny zakupu lub wytworzenia, ustalić narzut, na jakim będziesz chciała pracować i ten arkusz z automatu policzy Ci cenę sprzedaży, marżę, zysk i to, ile na tym zarobisz. I to jest takie pierwsze podejście, kiedy my znamy swoją marżę, ale szukamy naszej ceny sprzedaży. Druga opcja, druga tabela, którą tutaj widzisz, służy temu, że wiemy, za ile coś nas kosztuje w wytworzeniu, albo wiemy, za ile coś kupimy, ale nasze ceny sprzedaży są różne. No czasem rynek dyktuje te ceny i my nie możemy po prostu tak sobie narzucać tyle, ile byśmy chcieli. I tutaj znając cenę zakupu i wpisując sobie, ustalając sobie ceny sprzedaży, które chcielibyśmy uzyskać, od razu oczywiście widzimy, czy straciliśmy, czy zarabiamy. Widzimy, jaki narzut powinniśmy tutaj ewentualnie ustawić dla danego produktu, jak również mamy do dyspozycji mnożnik. Ten arkusz jest bardzo przydatny wtedy, kiedy chcemy bardzo szybko zarządzać szerszą ofertą tej pracy. Dlatego zajrzyj po prostu na stronę vod.adamgrzesik, kliknij sobie na przykład na narzędzia przedsiębiorcy i zobacz, co w tej cenie dla Ciebie jeszcze przygotowałem. Możesz do każdego z tych narzędzi zajrzeć do środka. Niech matematyka w biznesie będzie po Twojej stronie.